Niech pokój Pana będzie z Tobą, który teraz słuchasz tych słów. Niech światłość nieba oświetli Twoją drogę i niech mocna wstawiennictwo Ojca Pio przyniesie ulgę Twojej duszy. Dziś porozmawiamy o czymś, co łączy wiarę, naturę i duchowość. I co może zmienić nie tylko atmosferę w Twoim domu, ale także stan Twojej duszy. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że pewne elementy natury niosą energię daleko wykraczającą poza fizyczny wymiar? Że proste przedmioty, takie jak roślinka, mogą przyciągać ochronę, wspierać duchową oczystkę i nawet otwierać drzwi do dobrobytu? Ojciec Pio, człowiek głębokiej mądrości i połączenia ze światem widzialnym i niewidzialnym, zawsze uczył, że powinniśmy dbać o naszą przestrzeń z uwagą i intencją. Dla niego dom nie był jedynie miejscem, gdzie mieszkamy, lecz przedłużeniem naszej duszy. Dlatego każdy detal ma znaczenie. I właśnie w tym momencie pojawiają się rośliny, które dziś chcę Ci przedstawić. Są one cichymi sojusznikami w poszukiwaniu równowagi, pokoju i błogosławieństw. Porozmawiajmy teraz o trzech pierwszych: rozmarynie, lawendzie i bazylii, roślinach, które według tradycji duchowych i nauk Ojca Pio mają moc pozytywnego przekształcania energii panującej w Twoim domu. Pierwszą z nich jest rozmaryn. Ta roślina, dobrze znana z kuchni, ma bogatą historię duchową. Dla Ojca Pio rozmaryn był czymś więcej niż przyprawą. Był symbolem oczyszczenia, ochrony i odnowy. Wierzył, że ta roślina potrafi absorbować negatywną energię i tworzyć barierę światła wokół domu. Wyobraź sobie, umieszczenie doniczki z rozmarynem w pobliżu wejścia lub okien może pomóc utrzymać czyste, bezpieczne i pełne dobrych wibracji środowisko. Jego świeży zapach sprzyja jasności umysłu, co jest niezbędne dla tych, którzy szukają równowagi, rozwagi i spokoju w życiu codziennym. Co więcej, rozmaryn jest znany z przyciągania dobrobytu. W wielu kulturach istnieje zwyczaj oferowania gałązek rozmarynu w ważnych okolicznościach, takich jak ślub czy przeprowadzka, jako sposób na prośbę o ochronę i obfitość. Według niektórych praktyk ezoterycznych, jeśli będziesz uprawiać rozmaryn z modlitwą i wdzięcznością, otworzysz przestrzeń, by błogosławieństwa płynęły do ciebie łatwiej. Ale to nie wszystko. Rozmaryn pomaga również odnawiać energię w miejscach, gdzie panuje stagnacja. Dom, w którym panuje duża napięcia, ciągłe nieporozumienia lub uczucie zmęczenia bez oczywistego powodu, może wiele zyskać dzięki tej roślinie. To jakby przynoszenie wiatru zmian, oczyszczanie powietrza z ciężkich myśli i umożliwienie pojawienia się nowych możliwości.
Teraz porozmawiajmy o lawendzie, delikatnej roślinie, ale energetycznie niezwykle potężnej. Jej subtelny i uspokajający zapach służy nie tylko relaksacji zmysłów, promuje harmonię i spokój wewnętrzny. Ojciec Pio widział w lawendzie ważne narzędzie medytacji, modlitwy i umacniania kontaktu z Bogiem. Posiadanie lawendy w domu pomaga oczyścić przestrzeń z gęstych myśli, tworząc miejsce spokoju i gościnności. Jest idealna dla osób, które chcą zmniejszyć stres, poprawić jakość snu i przyciągnąć podniosłą energię duchową. Oprócz tego wiele tradycji używa lawendy w rytuałach oczyszczających i uzdrawiających emocjonalnie, co czyni ją nieodzowną rośliną dla tych, którzy dążą do pokoju w domu. Zapach lawendy działa bezpośrednio na układ nerwowy, przynosząc spokój i pomagając w rozpraszaniu lęku. Dlatego jest doskonałym wyborem na sypialnię, sale medytacyjne lub dowolną przestrzeń, gdzie szukamy koncentracji i pokoju wewnętrznego. Uprawianie jej z miłością i intencją to jak posiadać małą świątynię spokoju wewnątrz domu. Dla ojca Pio pokój wewnętrzny był kluczowy dla wzrostu duchowego. Rozumiał, że gdy serce jest spokojne, jesteśmy bardziej gotowi, by słuchać głosu Boga, podejmować mądre decyzje i otrzymywać boskie łaski. I dlatego zachęcał swoich wiernych do uprawiania roślin, które przynoszą spokój i równowagę, a lawenda jest bez wątpienia jedną z nich. I teraz docieramy do bazylii, rośliny kochanej w wielu kulturach, zwłaszcza w ludowej tradycji brazylijskiej i europejskiej. Ale czy wiedziałeś, że uważana jest również za prawdziwego strażnika dobrobytu? Zgodnie z naukami ojca Pio, uprawianie bazylii w domu nie tylko ozdabia przestrzeń, ale też przyciąga stabilność finansową i nowe możliwości. Ma ona moc przekształcania negatywnej energii w pozytywną, a także promuje rozwagę, cechę niezbędną do podejmowania trafnych decyzji w życiu. Bazylią łatwo się uprawia. Rośnie szybko, silnie i pełna witalności. To sprawia, że staje się symbolem ciągłej odnowy i siły duchowej. Posiadanie bazylii w domu oznacza uprawianie środowiska ruchu, rozwoju i odnowionej energii. Niektórzy wierzący zwykli chować liście bazylii w portfelu lub razem z ważnymi dokumentami, aby przyciągnąć pieniądze i uniknąć niespodziewanych strat. Inni wierzyli, że zawieszenie gałązki bazylii przy drzwiach wejściowych pomaga odpędzić złe wpływy i przyciągnąć dobre wizyty i szanse życiowe. Uprawianie jej z wiarą i wdzięcznością to jak wysyłanie milczącego komunikatu wszechświatowi. Jestem otwarty na błogosławieństwa. Jestem gotowy odebrać dobro.
A to, moi drodzy przyjaciele, jest głęboko duchową postawą. Ojciec Pio zawsze uczył nas, byśmy opiekowali się swoją przestrzenią z wiarą i intencją. Gdy świadomie wybieramy, co wnosimy do naszego domu, tworzymy środowisko, w którym może rosnąć pokój, ochrona i dobrobyt. Jeśli ten materiał dotknął Twoje serce, zostaw komentarz poniżej i napisz, którą roślinę masz już u siebie albo którą planujesz uprawiać. Nie zapomnij zapisać się na kanał, włączyć dzwonka i podzielić się tą wiadomością z osobami, które potrzebują odnowy duchowej i obfitości. Po omówieniu rozmarynu, lawendy i bazylii kontynuujemy naszą podróż wśród potężnych roślin zalecanych przez tradycje duchowe i inspirowanych naukami Ojca Pio. Dwie z nich zasługują na szczególne uwagi ze względu na swoją zdolność przyciągania odnowy, szans i pozytywnej energii – miętę i jasmin. Zacznijmy od mięty, rośliny, która idzie daleko poza jej zastosowanie w orzeźwiających herbatkach czy aromatycznych danach. W świecie duchowym mięta jest ceniona za swoją zdolność odnawiania energii, przyciągania dobrych okazji i nawet otwierania zablokowanych dróg. Jej szybki wzrost i intensywny zapach symbolizują ruchliwość, witalność i stałą transformację. Ojciec Pio z całą swoją duchową mądrością zawsze podkreślał wagę bycia otwartym na zmiany i gotowości do przyjęcia możliwości, które życie oferuje. I dokładnie to reprezentuje mięta. Pobudza umysł, budzi duszę i czyści przestrzeń z paralitycznej energii. Posiadanie mięty w domu to nie tylko dekoracyjny detal, to jak uprawianie żywej siły, która pomaga odnowić ducha i przygotować serce na coś nowego. Wiele tradycji wykorzystuje miętę w rytuałach oczyszczających i ochronnych. Jej liście mogą być używane w kąpielach energetycznych, do produkcji zapachowych woreczków lub po prostu trzymane w strategicznych miejscach w domu. Gdy umieszczona przy drzwiach wejściowych lub w miejscach pracy, mięta działa jak magnes na szanse życiowe, pomagając rozpraszać bezradność i dodawać lekkości w życiu codziennym. Ponadto jej świeży i tonizujący zapach działa bezpośrednio na układ nerwowy, pomagając oczyścić umysł, zmniejszyć lęk i zwiększyć energię. Dlatego wielu wierzących sądzi, że opieka nad rośliną mięty to jak posiadanie cichego sojusznika przeciwko negatywnym myślom i ciężkim emocjom. Jeśli czujesz, że twoje życie stoi w miejscu, że nic nie płynie jak dawniej, być może nadszedł czas, by wprowadzić miętę do swojej przestrzeni. Może być szczególnie pomocna dla osób, które chcą rozpocząć na nowo w każdej dziedzinie życia. Miłość, kariera, finanse czy nawet duchowy rozwój.
I dochodzimy do piątej rośliny. Jasmion, delikatny kwiat, ale energetycznie niezwykle znaczący. Z jego białymi płatkami i fascynującym zapachem jasmion znany jest jako magnes szczęścia i miłości. Ojciec Pio rozumiał głęboki symbolizm tej rośliny i uznawał jej moc przyciągania dóbr materialnych i wzmocnienia więzi rodzinnych. Uprawianie jasminu w domu oznacza zaproszenie obfitości i jedności do wnętrza domu. W wielu kulturach jest używany w ceremoniach ślubnych i rytuałach prosperujących. Umieszczenie go przy wejściu do domu lub w dobrze oświetlonych miejscach pomaga przechwytywać i rozprzestrzeniać pozytywną energię. Jego zapach działa bezpośrednio na serce, przynosząc spokój i otwierając przestrzeń dla miłości. Dla Ojca Pio pokój wewnętrzny był kluczowy do odbierania boskich błogosławieństw, a jasmion ma tę wyjątkową zdolność, by uspokajać duszę i jednocześnie przyciągać materialne łaski. Szczególnie polecany jest osobom, które chcą zrównoważyć emocjonalne energie, polepszyć relacje lub stworzyć bardziej harmonijną atmosferę. Wielu ludzi twierdzi, że posiadanie jasminu w domu sprzyja przebudzeniu intuicji, promuje jasne sny i ułatwia łączność z duchowym wymiarem podczas modlitwy lub medytacji. Ciekawostką jest, że jasmion często kwitnie w nocy, symbolizując światło narodzone nawet w najciemniejszych momentach. Sprawia to, że jest rośliną o ogromnym znaczeniu duchowym, reprezentującą nadzieję, odnowioną wiarę i pewność, że nawet w trudnych czasach błogosławieństwa są bliskie pojawienia się. Tak jak uczył Ojciec Pio, powinniśmy opiekować się swoją przestrzenią z wiarą i intencją. Każda roślina uprawiana z miłością to jak milcząca modlitwa, prosząca Boga, by błogosławił naszą drogę. Mięta przynosi odnowę i klarowność. Jasmion przyciąga miłość, pokój i dobrobyt. Obie są prawdziwymi sojusznikami w poszukiwaniu domu pełnego łaski i błogosławieństw. Poproś teraz o specjalne błogosławieństwo dla swojego życia. Pozostaw w komentarzach słowo wiary, nadziei lub wdzięczności. Napisz poniżej: odbieram dzisiaj dobrobyt Boży. Każde napisane słowo to ziarno zasiane we wszechświecie, a gdy mówimy z wiarą, Bóg słucha. Otwórz swoje serce i pozwól, by boskie łaski zacząć płynąć do Twojego życia od tej właśnie chwili. Niech Pan błogosławi Twoje kroki i wyleje na Ciebie wszystkie błogosławieństwa boskiej opieki.